Witam z trasy do Puszczy Słupskiej. Tym razem śladami wujka Zbyszka. Ciągle mi wspomina o tym Barnowcu. Zatem ruszam do Puszczy od strony Barnowca. Zobaczymy, co tu słychać. Dzisiaj jest niedziela, 1 listopada. Godzina 14:57 na stary czas, już. Dosyć późno. Na nowy czas jest 13:57, a to już puszcza. Przepiękna Puszcza Słupska. Od strony Barnowca tym razem. Lasy widać przepiękne, mieszane. Parking pusty, nie ma nikogo. O dziwo nie ma nikogo, chyba nie ma grzybów, wiadomo, pełnia jest, grzybów o tej porze raczej nie ma. Chyba, nie wiem. Zobaczę. Jak na razie bardzo ładnie tutaj jest, widzę. Nigdy tu nie byłem. To wujka Zbyszka rejony. Ciekawe, czemu nie ma ludzi na parkingach. Niepokoi mnie to trochę. Temperatura 9 stopni. Zobaczymy. O, jest jakiś samochód. To jednak jakaś nadzieja jest. O, nawet drugi tam dalej stoi. Na jakimś takim dużym parkingu 3 samochody, ale tu niespodzianka. Nie wiem, czy to ktoś posadził, czy nie. Ale 4 podgrzybki już na parkingu rosną. Jakaś droga leśna. Taki ładny las. Nie dotyczy rowerów oraz osób uprawnionych. Zatem rower mam, czyli jestem uprawniony. Witam wszystkich. To ja, Wacolo. Jadę do puszczy. Do tej puszczy, w której jeszcze nigdy nie byłem. Puszcza Słupska, ale od strony Barnowca. Jestem ciekaw, co tu się będzie działo. Czy będą borowiki, czy będą jakiekolwiek grzyby. Nie wiem. Nie znam tego lasu, nie byłem tu nigdy. Zobaczymy. Droga jest ładna, prosta, równa. Także więc pojadę, zobaczę, sprawdzę. Ktoś się tam pytał, dlaczego ja rowerem jeżdżę na grzyby, skoro przyjechałem samochodem. Raz, że ja jestem rowerzystą, bardzo lubię rowery. No, lubię wszystko, co jest z nimi związane, czyli jeździć na nich, naprawiać je. No, od dziecka. Rower to mój świat. Początkowo, jak jeszcze nie miałem samochodu, to rowerem jeździłem na grzyby. Jako nastolatek. I to już do puszczy jeździłem prawie. Daleko pamiętam, że jeździłem.
I tutaj też nigdy w życiu nie byłem, w tej puszczy z tej strony. To jest Barnowiec. I jadę sobie taką drogą, już jestem 600 metrów od parkingu. Jadę tak długo, aż się grzyby pojawią. Nie ma grzybów, jadę dalej. W przypadku chodzenia na piechotę jest to raczej niewykonalne. Przejść 5 kilometrów i stwierdzić, nie, jednak pójdę dalej, bo zabraknie dnia i sił. Na rowerze to mógłbym w tej chwili nawet, jadąc w tą stronę, spokojnie dojechać do domu. 40 kilometrów mam stąd do domu dokładnie. Jadę w tej chwili na zachód, także więc w stronę drogi 21. Wiem, że nie dojadę tędy nawet do tej drogi tak łatwo, bo zanim wyjechałem z domu, sprawdziłem sobie na mapach satelitarnych układ lasu, jak wygląda w ogóle teren, gdzie która droga mniej więcej prowadzi, na którym parkingu najlepiej się zatrzymać, żeby nie było takiej sytuacji, że wsiądę na rower po przejechaniu 500 metrów, wpadnę do rzeki i skończy się moja droga, a były takie przypadki. Albo że podczas jazdy dojadę do jakiejś wioski, albo w ogóle wyjadę z lasu, jadąc w danym kierunku. Teraz jadę w kierunku, gdzie las się ciągnie, no 13 km mam do, no może 12 do 21, nie? To jest kawał lasu. Jest co zwiedzać i co wybierać. Na razie jest, widzę, lita sosna. Nic ciekawego. Nie lubię takiej jednostajnej sosny, no bo tutaj zazwyczaj nic nie rośnie. Jeżeli w sosnach jest rozgrzebane przez dziki rozryta ziemia, to w tych rozrytych miejscach lubią rosnąć podgrzybki. Natomiast kiedy rosną borówki, tak jak tutaj jest tylko mech, no to raczej jak nie ma sezonu akurat na podgrzybka, to czasem niemka się może trafić, ale ogólnie raczej nic by nie było. Zresztą jak ja z drogi nie widzę żadnego grzyba jadąc 5 km przez taki las, no to po co do niego wchodzić? Niemożliwe jest, żeby ktoś wyzbierał wszystkie idąc drogą.
Kilometrów tyle. Bo jak ktoś idzie drogą, no to też lubi wejść do lasu i nie. O, widzę maślaki pstre, ale nie ominąłem je na razie. Widzę miodówki ładne. Znaczy miodówki. To maślaki pstre, ale widziałem niemki. Jadę sobie dalej. 1,5 kilometra od parkingu. To jeszcze jest dosyć blisko. Trzeba przynajmniej z 2,5, czasami 5 kilometrów zrobić, żeby się coś zaczęło dziać ciekawego. Zobaczę. Jest dosyć zimno, ale widzę, że młode niemki są. Takie, co dopiero podniosły mech. Nie ma tak latem podróżować przez lasy. O, jest taki wielki, wielki maślak. Zobaczymy, co to za maślak. O, tutaj. Z wierzchu widać, dosyć młodo wygląda. Może być dobry. No, takie bym powiedział. Na trójkę jest. Może być robaczywy, ale nie będę teraz sprawdzał. Bo tu jeszcze jeden jest taki mniejszy. O, ten jest lepszy. No, jest już coraz lepiej. Ale to jeszcze nie jest to, co bym oczekiwał. Jest las zbyt monotonny. Lubię, jak jest dynamiczny las. Zobaczymy. Jadę dalej. Las mieszany, taka skarpa jakaś. A tutaj siedzuń sosnowy. Od 6 lat już nie jest pod ochroną. Ponoć bardzo dobry grzyb, ale ja go nie zbieram. Ja zbieram sobie podgrzybki. Ale tutaj widzę, że są podgrzybki wyzbierane. Jest bardzo dużo naciętych grzybów. Także więc tutaj raczej nic nie nazbieram. Muszę jechać gdzieś indziej. Tak wygląda barnowiecki las. A tutaj podgrzybek taki piękny. Ciekawe, czy nie robaczywy. Nie, zdrowiutki jest. Znajomy mi mówił, że w Puszczy Korzybskiej bardzo dużo jest podgrzybków. Był w środę, to 3 wiadra nazbierał. Ale ja tam byłem ostatnio, to nic nie nazbierałem. Skraj lasu sosnowego. A tutaj przydrożny maślak pstry, czyli miodówka. Zobaczymy, w jakim ona jest stanie. Ślimaki zauważyłem, że nie lubią. Bardzo rzadko jest pokąszona.
Kolejny jakiś podgrzybek. No nie jest zbyt młody. Tu gdzieś widziałem drugi. Wujek Zbyszek mówi, że on wszystkie grzyby zbiera. Może takie są zwyczaje w Barnowcu, że się nie gardzi żadnym grzybem. Mnie się te podgrzybki za bardzo nie widzą, ale weźmiemy je. Imponujący muchomor czerwony. Za kiem tego powinny być jeszcze jakieś inne grzyby. No i tutaj obok widzę na przykład są kolejne miodówki ukryte w liściach przy jakiejś takiej drodze. Jakaś taka droga wrzosowa, ładna, a na niej maślaki, ale takie młodsze widzę sztuki. Maślaki są bardzo dobrymi grzybami. Na pewno w smaku są lepsze od podgrzybków. Według mnie. Jak są takie ciemnobrązowe u góry, to warto się po nie schylić, o ile nie są kapcie. O, jeszcze jeden. Ścinam je, bo na drodze rosną, a zresztą maślaki są tak śliskie, że ciężko jest je wykręcić. Niemka, czyli oficjalna nazwa płachetka kołpakowata. Zobaczymy, czy nie robaczywa. Nie. Ale są strzyżaki, o. I to dosyć licznie. Tu na tym skrzyżowaniu chyba z 20 na mnie siadło. Podgrzybek w towarzystwie starej Niemki. No nawet nie nagryziony. Pewnie będzie dobry. A tutaj pokażę, jak często spotykam takie rzeczy, na przykład puszkę. Jasne, pełne piwo. Czyli ktoś tu był. Kiedyś na pewno. A obok puszki, nieopodal, drugi podgrzybek. Albo ktoś był pijany, albo był po prostu dosyć dawno. Ta puszka będzie tak samo wyglądać i za miesiąc. Nawet. I za dwa. Las sosnowy taki jakiś pagórkowaty trochę. A tutaj pod gałązką taki podgrzybeczek, czarny łepek. Młodziutki dosyć. Zobaczymy, czy jest ok. Jest elegancki. Barnowiec. Śladami wujka Zbyszka dzisiaj. I jest Jest obiekt marzeń grzybiarzy, czyli borowik szlachetny. Brat ostrzegał, że po południu będzie padał deszcz. Już zaczyna kropić. Znakiem tego jest prawdziwek. Można wracać. Cel osiągnięty grzybiarza. Obiekt marzeń wszystkich grzybiarzy, czyli borowik szlachetny. Taka sobie jakaś niepozorna droga. Tu jakaś obcięta noga, chyba po Niemce, a tutaj gąska zielona. Cytrynowy charakterystyczny kolor pod spodem. Tutaj druga, a tutaj trzecia. Taka na wysokiej nodze. Te grzyby w bardzo dużych ilościach, jakby ktoś spożywał, prawdopodobnie są szkodliwe. Takie trzy to nic. Kolejnym grzybem, który jest wyjęty spod ochrony, a ja go nie zbieram, jest taki grzyb, który rzekomo się nazywa sarna, czy sarniak. Nie wiem, nie znam dokładnie jego nazwy. Tu jest drugi. Ja ich nie zbieram. Podgrzybek uwięziony pod gałązką, przywiązany wręcz do ściółki, przez co taki się skrzywiony zrobił. Las sosnowy. Muszę wyjechać z tego lasu, bo mi się ten las po prostu nie widzi. Stary las sosnowy z borówkami, a na jego skraju kurka. Pieprznik jadalny. Nawet dosyć piękna, dorodna ta kurka jest. Młodnik sosnowy, taki bym powiedział do kolan, a w nim młodziutkie maślaki. Takie ładne, o. W takim lesie już dawno nie zbierałem grzybów małym. W młodniku. Rzadko się widuje takie młodniki sosnowe z takim ładnym podłożem, takie rzadkie. Przeskoczyłem do większego młotnika sosnowego, tym razem przez płot. Rzadko to robię. No ten młodnik gdzieś ma 1,5 metra, ale maślaków w nim jest tak duża ilość, jest z czego wybierać, że postanowiłem się zainteresować tymi grzybami w tych wrzosach. Gdzieś tu koszyk, o. Kolejny. Akurat jest, widzę, sezon na maślaki. Sypnęło maślakiem. A jest dużo amatorów maślaków. O. A tutaj nawet maślaki pstre, czyli miodówki. Te takie ładne.
No, jeszcze jedna. Jestem zdumiony, że maślakiem sypnęło. Dawno nie zbierałem maślaków w takich ilościach. W puszczy zapada już zmierzch. Się robi szarówka pomalutku. Jest godzina 16:30. Prawie 7 km od parkingu jestem. Może nie aż tyle, ale 7 km zrobiłem rowerem prawie w jedną stronę. I tak sobie myślę, że dobrze by było już wracać. W tym lesie nigdy w życiu nie byłem, powiem szczerze. Kolejny ładny czerwony muchomor. Taki obrazkowy. A tutaj widzę takie ładne brązowe maślaki. Nie są pierwszej klasy, ale są dosyć fajne. Tak, jak ten chyba już jest kapeć. Tak, ten będzie stary. Tak to wygląda. Błyskawicznie się robi ciemno. Przed definitywnym zakończeniem zbioru postanowiłem jeszcze tą kępkę lasu, taką starą, zwiedzić, bo tutaj takie maślaki pstre ładne rosną, czyli miodówki. W mojej nomenklaturze tak się nazywają. Zawsze się tak nazywały, miodóweczki. O. O. Powiem, że dużo miodówek rośnie w Słowińskim Parku Narodowym. Jakby ktoś tam się kręcił, to może ich spotkać. Bardzo dużo. No. Zobaczymy, czy jeszcze coś tu znajdę. To już trzeba było chyba latarkę wyjąć. Może coś jeszcze będzie. Ładny taki kawałek lasu. Godzina 16:47, a ja ciągle w tym samym miejscu. Jeszcze bym sobie chętnie grzyby tu pozbierał, bo fajne jest miejsce. Dopełniłbym ten kosz. Co prawda mam dzisiaj tylko jeden, ale niestety. Wyjechałem na jakąś drogę, taką, bym powiedział, troszeczkę bardziej taką, nie wiem, czy czasem może jest nawet i dopuszczona do ruchu, ale ta droga mi się podoba. I ją gdzieś pojadę, albo tu, albo tu, nie wiem na którą stronę, ale chyba tam, a może tam.
Nie wiem, zobaczę później na nawigacji, w którą stronę ja mam się przemieszczać. Na pewno wyjadę, bo jestem gdzieś między Barnowcem a Łubnem, także więc mam kawałek do domu przez las. Może nie tyle do domu, co do parkingu. Zatem ruszam. Kolega Romek chciał kanie, ale kanie widać się jeszcze nie rozwinęły. Sobie stoją kuleczki. Nie biorę ich, tylko dwie są. W puszczy już jest noc. Korzystam tylko i wyłącznie w zasadzie z latarki. I tutaj pokażę, jak ktoś kiedyś się znajdzie w lesie i zabłądzi, nie będzie wiedział, gdzie jest, bez nawigacji, to zawsze może znaleźć taki słupek. Taki słupek, bym powiedział, to jest trochę geodezyjny. To są różne cyfry podane na nim. To jest numer działki 159 na 3 albo 3 na 150, tak. Te dwie cyfry 158, czyli to jest działka trzecia, numer 159 i numer 158, a tu jest 135 chyba. No dosyć stary jest to słupek, ale te słupki są w lesie i po tych cyferkach można na mapach geodezyjnych znaleźć swoją lokalizację, gdzie w danym momencie się człowiek znajduje. Ja jadę gdzieś tutaj, znowu trochę sobie prostuję drogi, nie chcę jechać główną drogą, tylko przez las. No wyjechałem na drogę asfaltową, czyli już można powiedzieć, że jestem jedną nogą w domu. Trasa Barnowiec-Łubno. Nie wiem, gdzie ten samochód tu jest zaparkowany. Wyjechałem jakąś inną drogą. Muszę go poszukać. Jakiś parking, gdzie to było, bo nie pamiętam. Tu chyba nie. Tam coś jedzie. Zobaczymy. Trzeba dalej jechać. Ku mojemu zaskoczeniu ktoś podgrzybki spod tego drzewa sprzątnął. No ale dobra. Ja bym już nie brał. Dzisiaj grzybobranie w Puszczy Słupskiej śladami wujka Zbyszka. Nieobecnego. Miał tu ze mną przyjechać, ale nie przyjechał. To są jego miejsca. Co ja mogę powiedzieć? Pierwszy raz w życiu jestem w tym lesie. Przyjechałem wieczorem. Wjeżdżam po ciemku. Może nie w nocy, ale też późnym wieczorem. Pierwszy dzień listopada, Dzień Wszystkich Świętych. Zamiast na cmentarz, to do lasu. No bo cmentarze są niestety aresztowane. W tym roku pierwszy raz w historii się to zdarzyło, żeby był cmentarz zamknięty w Dzień Wszystkich Świętych, Dzień Zmarłych.
W czasie wojny rozmawiałem z ciotką. Owszem, na cmentarzu wprost przeciwnie. Ludzie się chowali. I to się chowali nawet w czasie okupacji. Co ciekawe, w grobowcach. Otwierali grobowiec i tam się chowali przed okupantem. Na Ukrainie, na Wołyniu. Czas odjazdu. Pierwszy raz dzisiaj jestem w Barnowcu Puszczy Słupskiej. I się udało. Udało się coś nazbierać. Nie ma tragedii, głównie maślaki, trochę podgrzybka, prawdziwek, miodówek, niemek może kilka jest. Nie ma tylko kani. I kozaków, o, koźlarzy nie ma wcale.